Być może słyszeliście kiedyś o tym, że szerokie grono osób wierzy w to, że wewnątrz naszej planety kryje się nieznany świat. Jest to tak zwana teoria pustej Ziemi. Jednak swego czasu w Polsce bardzo popularna była wręcz odwrotna koncepcja, a więc tak zwany niebocentryzm, sugerujący, że to my zamieszkujemy wewnętrzną część Ziemi. Fotografie kosmiczne tłumaczą oni obiektywem rybiego oka, a powołując się na badanie z końca dziewiętnastego wieku, dowodzą swoim zwolennikom, że Ziemia jest wklęsła, a nie wypukła. Co byłoby niezbędne, gdybyśmy faktycznie żyli wewnątrz Ziemi. Ponieważ jest to teoria, która bardzo mocno opiera się na wierze katolickiej, kwestie takie jak gwiazdy, galaktyki czy też słońce są w niej tłumaczone jako relikty stworzenia. Teoria ta, zgodnie z przyjętą przez jej zwolenników nomenklaturą, jest nieweryfikowalna i w pewnym sensie przypomina jaskinię platońską. Nie da się jednak ukryć, że jest to ciekawy pomysł. Dajcie znać, jaka jest wasza opinia na ten temat.